Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Idziemy na magnes. A czemu mówię idziemy?
No bo idziemy.
Bo idziemy z Flamingiem na magnes.
<laughs> Hejka siemka.
Wrócił po trzech latach, idziemy w to samo miejsce co przedtem, żeby tylko był niski stan wody, bo jak będzie wysoki, to nie wiem, co my zrobimy.
To będzie wysoko.
To będzie wysoki, no. <laughs> Także zapraszamy was serdecznie na odcinek. Patrzcie, jak to wszystko zarosło. A przedtem tu chodziliśmy.
A wy żeście tu tutaj jeszcze chodzili, nie?
Tak, tutaj właśnie chodziliśmy w tym miejscu. Masakra. Już słychać wodę, aż się boję podejść. Nie jest źle. Powiedziałbym nawet, że jest całkiem nieźle, aczkolwiek był tutaj jeszcze niższy stan wody. No co? Chyć z woderki i zaczynamy łowić. Także flaming przebrany, ja przebrany.
Najebany. <laughs>
<laughs> Zeróweczka smacznego i zaczynamy połowy.
Hejka siemka. Tyskie. Przyjechało do San...
Przyjechało do Sieradza.
Chciał powiedzieć do Sandomierza, do Sieradza.
<laughs> Pozdrawiamy Kubę przy okazji.
Tak. No, tak to się Tour do Polonii mnie wkręciło. Pozdrawiamy Kubę. Lipcoków wszystkich.
I wchodzimy. No i dobra, my już w wodzie, flaming przede mną, na razie ze trzysta goldem. Ja wziąłem magnetara, byłem tutaj i patrzcie, ja już mam przyłapanie i lina stoi. Ciekawe, co tu będzie. O, trzeba będzie podkopać, bo to jest dość duży obiekt. O kurde, nie idzie tego podnieść. A najgorsze jest to, że zgubiłem szelki. Nie wiem, gdzie mam szelki i nagrywam z ręki. No i wychodzi, wychodzi, wychodzi. Co mamy? Pierwszy fant. Jest kompletna stopka. Wygrałem.
Jak to?
<laughs>
Stopę procentową.
Stopę procentową wygrałem.
No no.
Flaming też coś tam wyciągnął, ja mam kolejne przyłapanie. Tylko wiecie, jedną ręką
To jest, to jest. No jest ciekawie. Chyba mam. Coś mam, coś złapałem.
jest grzybek, mamy nita z czymś.
Patrzcie, jest śruba kolejowa.
O, flaming śruba kolejowa był na magnesie.
Zgaduję, że to śruba kolejowa. Wygląda, nie?
No.
Dobrze, wrzucamy do bazy.
I ja już tu mam kolejne przyłapanie. W międzyczasie miałem śrubę, tylko tą taką, o właśnie taką. To już jest druga taka śruba. Także magnetar robi robotę.
O.
O, flaming na żywca też śruba.
Też jakaś śruba, ale mega wszystko ogryzowana, nie?
No bo powiem ci, że tak głęboko to my żeśmy jeszcze tu nie byli.
Rośnięte. No, to jest głębsza penetracja.
No i walczę tu już jakąś chwilę, walczę. Poziom wody jest w miarę, ale nurt jest straszny. I targam coś. Jest spinka do drewna. Ale powiem wam, że to jeszcze...
O, o.
O. I, i śruba.
To śruba kolejowa. I cokolwiek, coś kole kolejowego na pewno.
Coś kolejowego na pewno. A powiem wam, że to jest nie wszystko. Bo tu jest taki duży kamień i tam coś będzie. Zapowiada się grubo, ja tak głęboko tu jeszcze nie byłem. No i walczę tu, walczę dalej. Ha! Mogę powiedzieć, że byłem na magnesie.
A jest śruba kolejowa, jest, jest u ciebie.
Jest śruba kolejowa. O!
A u mnie też coś się tu przykleiło.
Też coś tam jest, no.
Bruce Willis.
W końcu mam śrubę kolejową, ale w dalszym ciągu stoję w jednym miejscu i to jeszcze nie jest wszystko.
No, miejsce bogate.
Także bogate miejsce, jeszcze przeze mnie w stu procentach nie przeszukane, bo nigdy nie było takiej, takiego stanu wody, żeby można było wejść dalej. A Flaming po trzech latach i dalej wyciąga.
<laughs> Czas na... Czas pom pom pomyśleć nad zmianą magnesu, wiesz, tak sobie już pomyślałem.
Flaming to właśnie dobrze powiedział, że trzy lata temu jak był, to się fa- ja fascynowałem, że miał F trzysta Golda, a teraz on się fascynuje moimi magnesami. No i ja mam stopeczkę kompletną. Pasuje.
Super.
Zrobiłem krok, może nawet nie.
A ja to było? Nic nie ma.
Jakiś gruz tam jest. Wyszedłem trochę pozbierać tego złomu, co tutaj narzucaliśmy. Teraz jeszcze dwa nity i podkładka. W wiaderku jest tyle i dookoła wiadra
Jak po, bom jak po bombardowaniu.
<laughs> gdzieś leży złom. Tu złom, tam złom, wszędzie złom. Fajnie, że wychodzi. Flaming pieniądze targa.
To do kapsy.
<laughs>
<laughs> No, jest fajnie.
A ja, proszę bardzo, jakiś pręcik i śruba. Zawsze coś tu wychodzi, powiem wam, że no tutaj to mnie jeszcze nie było, naprawdę. Także tutaj mogą wychodzić fanty. Fajnie, że coś wychodzi, jest stan wody taki, że możemy tutaj sobie normalnie wejść.
Trzeba korzystać z poziomu.
Tak, korzystamy z poziomu wody, Flaming w dalszym ciągu moim magnesem i mówi, że to chyba czas na zmianę. I zobaczysz, jak ci dam magnetara. Jak ci dam tego i się wymienimy, to zobaczysz.
Zobaczymy, co wtedy wyciągnę.
<laughs>
Strach się bać.
Strach się bać. Tak, złapałem i powiem ci, wyciągam to. He. To się nazywa wyciągnąć plastik z wody, zobaczcie. Spinka się przyłapała przez butelkę. No i tym sposobem wychodzi butelka. Plastikowa z wody.
I Marcin taki zestaw złowił. I butelka, butelka opuści wartę, tak?
Plastik na magnes.
Bo to warta jest rzekę.
Tak, wart.
Także posprzątane jest.
Jeden śmieć mniej. A my dalej sobie łowimy.
Butelkę to złapuję.
Kolejny fancik na magnesie. Jakiś chyba pręt zbrojony, albo a śruba, jest gwint. Bazy się robią, to już jest kolejna druga. Tam mamy wiadra. Flaming przed chwilą wyciągnął stopkę. I tam dalej na tej głębinie cały czas są przyłapania, ale jest taki prąd, taki nurt, że ja tam nie wchodzę. Przyłapałem się przed chwilą i nie mogłem wyciągnąć magnesu. Ja się tylko pytam, kto to zaniesie do samochodu, bo kawałek drogi jest. Kaniowski, Kaniowski lubi nosić tyle kilogramów.
Ja nie, ja nie.
<laughs>
O, spacer farmera łowi się fajnie, ale nosi.
Tak, ale później to nosić. A ja co położę magnes, jestem cały czas w tym samym miejscu.
Ale wracać z pustymi wiadrami nie trzeba.
Nie, to nie, to już wolę nosić. Jest pięknie. Przyłapanie za przyłapaniem. Towar za każdym razem położenia magnetara. Takie fanty wychodzą, powiem wam, no jestem mega zadowolony. Oczywiście wszystko leci do bazy. Flaming cały czas coś wyciąga i stoimy w jednym miejscu. Zobaczcie, cały czas w jednym miejscu. Ja nawet nie robię kroka. Takie fanciki. Wszedłem po wiadro. O matko. Przesuniemy się bliżej kolejnej bazy do Flaminga. Zbieracz baz.
Dostawa.
Dostawa?
Dostawa towaru.
Bardzo dobrze.
Towar się nie chce odklejać.
Luks. Jedna baza zrobiona, teraz kolejna. I chwila oddechu, bo powiem wam, że naprawdę ten nurt jest męczący. A tam płynie wrzucona butelka plastikowa. Niestety jej nie wyciągniemy stamtąd, ponieważ jest za głęboko. Co za ludzie. I pociąg. Dobra, przerwa była, ale złom się sam nie wyciągnie. Wchodzimy od nowa do wody. Ja teraz spróbuję trochę może z tej strony. Tam mnie korci, ale no jest za duży prąd. Za dużo trzeba ryzykować, żeby tam wchodzić. Magnesy, rękawiczki, woderki i wchodzimy. No i tak, wszedłem. Mordowałem się tutaj chwilę. O, proszę bardzo.
A, kilka malos.
Ha! Piękna śruba. Jeszcze z podkładką sprężynującą, jeszcze z czymś. Super, flaming wchodzi tam. To, co tu widzicie, to też jest złom, ale jest nie do ruszenia.
Ale miałem tam zaczep, powiem wam, ja tam nie wchodzę. Bez flaminga, kurde.
No, ciężko było, ale wylazł.
Tak, ale wylaz. No i przy okazji przezbraja się na magnetara w tej chwili.
No, trzeba potestować.
Testuj, testuj. Wyciągaj płytki, nie płytki.
Kurde, ale leciutki, nie?
Leciutki jest, tak. Jest dużo lżejszy niż, niż z Magtomu. Ja biorę Reksia i będę niuchał Reksiem.
Niech się obija. Ciężko się odkleja.
Flaming z magnetarem tam szarpie złom co chwilę. No ja tutaj też mam, Reksiu nie zawodzi. I cyk.
Kolejny.
Proszę bardzo. O, tu będziecie lepiej widzieć. Taka pochodnia. Oho. Teraz Flaming poczuje siłę magnetara.
Tam coś jest, wiesz?
Wiem, że tam coś jest, bo ja już się też do tego przyłapałem. <laughs> A prąd jest niesamowity. Nie idzie ustać na nogach, powiem wam. Walczymy na żywo.
No, coś tam jest, ale i tak coś się przykleiło, nie?
Tak, to jeszcze nie wszystko jest.
No, tam jest jakaś blacha albo coś takiego.
O! I aluminium było, i aluminium nie ma.
Się zmyło.
Się zmyło, trzeba będzie zrobić nowe, teściu.
Rób.
<laughs> Rób nowe.
Tego nie pomalujesz.
Takich rzeczy to już wam nie pokazuję, ponieważ to jest praktycznie co przyłożenie magnesu, takie pierdoły.
Monotonia.
Yy, takie grubsze rzeczy wam teraz będziemy pokazywać. No bo mówię, no tego to jest, tego to jest full. Yy, zmieniliśmy trochę miejsce, tam się coś czepia cały czas. Trzeba uważać na kamienie. Także jak na szorcie widzieliście, ktoś powie kup mocniejszy magnes, a później takie rzeczy się właśnie dzieją.
Udało się odkleić.
<laughs>
Ja już tam nie rzucam.
Ten magnes jest niesamowity, także magnetar robi robotę, a tutaj są rzeczy, których nie idzie niestety wyciągnąć. Miałeś tam nie rzucać. <laughs>
Jak małe dziecko, wiesz? To woda tam to pcha.
Kolejny fant na pewno, tym razem reksiem. Jakieś zwłoki chyba śruby kolejowej, albo duży nit, tak mi się wydaje, nie wiem. W każdym razie jest grubo, bawimy się dalej. Prawie na środku rzeki stoję. Nie no, do środka to mi trochę brakuje, ale, ale głębiej nie ma co wchodzić. Kamera tego nie oddaje. Zobaczcie, co tu się dzieje.
Kolejne przyłapanie, coś siedzi. Co to jest? Jest stopka, ale zobaczcie, jaka jest obrośnięta. Ona tu już swoje poleżała, do tego jakaś nakrętka albo podkładka. No cały czas się dzieje. Wyciągamy, zapełniamy drugie wiadro. Flaming mówi, że ma dosyć magnetara i wziął F trzysta Golda. <laughs>
Ja, ja teraz dla relaksu rzucam, wiesz?
Tak, aha. <laughs> To miłego rzucania. <laughs> Kolejny jakiś ciężar na magnesie. O proszę. Nie mam bladego pojęcia, co to jest, ale swoje waży. Flaming odpoczywa, a ja szarpę dalej złom. Jest i teściu.
No.
Do wody. <laughs> Nie, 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 ja nie wchodzę. <laughs>
Ogarnijmy nogawki i ten.
Co?
Przyszła kontrol.
Kontra ta.
Szefie, no tylko tyle, no.
Całe wiadro plus porozrzucane tam wszędzie, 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 wszędzie.
Chodziliście tam? Susem, nie? To mam.
Złomik pozbierany. Nie wiem, czy wszystko, czy nie wszystko.
Kolega też taką M K kupił, tylko wiesz, nie odrestaurowany, tylko ona była malowana chyba, nie?
Drugie wiadro. Jeszcze tak tu zerkam, czy gdzieś coś nie zostało. I powoli będziemy tu kończyć. I będziemy widzieć się na podsumowaniu. Później to może zważymy jeszcze. Bazy są praktycznie chyba pozbierane. Tak, dokładnie. Widzimy się na podsumowaniu. No dobra, i podsumowanie wypadu magnesowego z flamingiem. Jest całe pełne wiadro. Tutaj jest, no trochę jest, ale poprzekładamy to, bo tamtego to nie idzie podnieść. Magnetar się sprawdził, magtom się sprawdził. My jesteśmy zadowoleni. Chyba żeśmy się nałowili, także <laughs> zbijamy piąteczkę, dziękuję.
No, dzięki za spotkanie, no, super.
Było mega, pozdrawiam serdecznie. Wy pamiętajcie wszyscy o subskrypcji, o zostawieniu łapki do góry. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.